W wielu filmach, komiksach i tak dalej pojawiają się urządzenia takie jak wybuchowe strzały czy elektronicznie zapalane granaty. Tworząc swój pancerz, pomyślałem, że można dodać taką funkcjonalność do niektórych elementów, a przy okazji sprawdzić, czy będę potrafił zrobić na przykład elektryczną wyrzutnię rac. Bo czemu nie? Wykorzystam go na pewno do wyżej wymienionych strzał, elektrycznie odpalanych świec dymnych i zobaczymy, co jeszcze. Sam zapalnik jest po prostu nagrzewającym się drutem oporowym, co możecie zobaczyć w tym momencie na filmie. W wolnej chwili również zaprojektowałem prostą obudowę do zapalnika, baterii dziewięciowoltowej i małej petardy. W kolejnym filmie poświęconym tej części projektu postaram się załączyć już nagranie z testem całości. Aktualnie z modułem można skomunikować się za pomocą Wi-Fi i pozwala mi to stworzyć sieć w pancerzu do sterowania poszczególnymi układami. Ale dokładniej zobaczycie to w kolejnych filmach. Póki co jest to po prostu tanie i łatwe rozwiązanie, z którego prawdopodobnie będę musiał zrezygnować w przyszłości. Na ekranie możecie zobaczyć wysłanie informacji z modułu zapalnika do Raspberry Pi poprzez Wi-Fi i na odwrót. Co jeszcze posiada układ? Obecnie niewiele. Ma możliwość obsłużenia przycisku do ręcznego odpalania, wyjście na jedną diodę L E D oraz wyjście na dodatkową antenę do odbierania informacji na większą odległość. W założeniu projekt tej płytki powinien być też jak najmniejszy. Zaprojektowałem i zamówiłem również kolejną wersję, która obsługiwać będzie na przykład czujnik ruchu i parę innych bajerów. Sterować takim modułem lub uzyskać z niego informacje będzie można za pośrednictwem modułu panelu na rękę, który również powoli projektuję i składam. Planuję także dodać sterowanie wszystkimi elementami za pomocą komend głosowych zbieranych przez mikrofon z hemu, ale o tym już następnym razem.